Cześć, tu Karolina Stanisławczyk. Zapraszam na obejrzenie mojej rozmowy w eBilet.
Śledząc twoje inne wywiady, natknąłem się na takie zdanie, że przyznaj, że przy pierwszej płycie, przy pierwszych piosenkach nie wiedziałaś, jaki styl muzyczny chciałabyś wykonywać, w jakim kierunku pójść. Czy to już się wykrystalizowało? Wiesz, do czego zmierzasz, jak to ma wyglądać, jak to ma być słyszalne dla użytkownika?
Tak, faktycznie trochę eksperymentowałam, ale uważam, że z wiekiem, jak na to patrzę, to jest w sumie spoko. Dlatego, że możemy sobie dużo inspiracji gdzieś tam odtworzyć i no, muzyka po prostu jest piękna tak, że nie można się zamykać na jeden gdzieś tam gatunek. I ja też szanuję, jak osoby mają jakby swój, wiesz, taki clear jedną drogę i to jest super. Ale ja na przykład też uważam, że na przykład Madonna zmieniała się z albumu na album i to było ekscytujące moim zdaniem. I mam wrażenie, że gdzieś tam obrałam już w tej płycie najnowszej, która będzie taki bardziej taneczny, dance'owy sznyt, ale myślę, że też będą jakieś niespodzianki, które będą zapowiadały następne ruchy.
Za chwilę przejdziemy do twoich najbliższych planów, ale pozwól, że właśnie podrążę to eksperymentowanie. To z perspektywy czasu na debiucie słyszysz utwory, które był ten zły krok, eksperyment powiedzmy nieudany, a eksperyment bardzo dobry i z których piosenek jesteś już naprawdę dumna?
Tak, na pewno są takie utwory, bo wiesz, no nie wszystko zawsze wychodzi. Czasami trzeba coś spróbować i okazuje się, że to nie było to. I na pewno są takie utwory. Są też utwory, których na przykład jak wydawałam je, bo trochę już czasami leżały te utwory, więc w tym momencie na przykład Finlandia, którą wydałam, leży już 2 lata i dopiero teraz ją wydaliśmy, także już nie jesteś w tej fazie, w której byłeś, jak tworzyłeś ten utwór. I miałam takie utwory, które na przykład wydawałam i miałam takie: kurde, już chyba tego nie czuję, ale dobra, no trzeba to wydać, więc zobaczymy, jak to pójdzie. I na przykład takim utworem jest na przykład teraz moje Szklane Serce, gdzie ja to wydawałam. Był też dosyć taki kontrowersyjny do tego teledysk i na początku mi się ten zamysł do tego podobał bardzo, a teraz jak na to patrzę, sobie myślę, A mogłam tego tak nie robić. Trochę tak, wiesz, wstecz, jakbym mogła się cofnąć, to bym coś zmieniła. A z drugiej strony ten utwór bardzo się podoba w ogóle mojej publiczności i widzę, że cały czas po prostu gdzieś tam te statystyki rosną, ludzie tego słuchają. A ja miałam, jak wypuszczałam to, że sama nie wiedziałam, czy to jest dobre, nie?
Właśnie to na tę przestrzeń czasu, to co się dzieje? Ty już wyrastasz? Ta piosenka jest nieaktualna dla ciebie, dla tych emocji, co miałaś 2-3 lata temu? Czy po prostu już ona się starzeje, bo nie jest modna, nie wytrzymuje tej próby czasu?
Wiesz co, wydaje mi się, że każda ma jakieś umiejscowienie w moim życiu, jeżeli chodzi o to, co przeżywałam.
Mhm.
I może też dlatego zmieniamy się na przestrzeni lat. Ja mam wrażenie, że zupełnie jestem innym człowiekiem i mam zupełnie inny mindset teraz, niż miałam na przykład te 2 lata temu. I wydaje mi się, że to po prostu chodzi o czas, że coś się innego dzieje, jakieś inne wydarzenia się pojawiają w twoim życiu i już trochę nie pasuje to, co chciałeś powiedzieć. Ja też bardzo mocno skupiam się na emocjach w swojej muzyce i może też dlatego później je tak odbieram, że tutaj czułam coś innego, teraz czuję na przykład, nie wiem, wtedy czułam smutek, teraz się czuję super zakochana i wiesz, i to się gdzieś tam nie klei z czasem.
Więc jak opierasz swoje piosenki na emocjach, to jakich emocji musisz doświadczyć, żeby zacząć tworzyć?
Różnie to bywa. Powiem ci, że czasami nawet się inspiruję ludzkimi innymi historiami niż moje. Bo na przykład kolega mi opowiada gdzieś tam, że przy pizzy załóżmy, o, wtedy to się wydarzyło to i to i na przykład czasami mnie też takie rzeczy, historie innych ludzi inspirują. A często na przykład przy Vanilla Baby Ice, przy tym kawałku, to był chyba mój pierwszy kawałek taki, który napisałam o miłości zupełnie szczęśliwa i wtedy byłam tak totalnie zakochana. A na przykład jeżeli chodzi o kliszę, to wtedy byłam smutna i pisałam o rozstaniu z chłopakiem, z którym gdzieś tam już nie byłam z 2 lata, a nadal to przeżywałam, więc to są różne emocje. Najczęściej w sumie miłość, ale to wydaje mi się, że u każdego z artysty gdzieś tam ta miłość się przewija i to nie jest chyba... Nie, to jest nieuniknione po prostu.
Więc kradniesz inne historie i później dostajesz telefony od znajomych. Ej, to ja ci opowiadałem przecież. To jest o mnie.
Czasami zdarza się tak, ale są też różne tematy, które chcę poruszyć, na przykład na piosenkach i na przykład albo słowa. Gdzieś tam sobie siedzę i widzę jakieś fajne słowo, załóżmy na jakimś banerze, albo ktoś do mnie coś napisał w jakiejś wiadomości i mówię, albo po prostu często też kładę się spać Leżę sobie i już po prostu jestem w takim stanie, że wiesz, że już odpływam, już prawie śpię i nagle jedno jakieś słowo i jakaś melodia i muszę wstać i zapisać wszystko. Więc to jest takie ruchome dosyć.
Więc, bo wspomniałeś, że w planach jest nowe wydawnictwo, więc jak wyglądał proces twórczy, właśnie tych łapanie momentów, zapisywanie słów?
Mhm.
Bo wspomniałeś, chyba to 2 lata, tak? Trwało?
Tak, dokładnie. Teraz kończyliśmy w kwietniu, już ostatnie szlify były, piosenki. No, trwał 2 lata i to była taka dosyć ciężka praca nad tym albumem, dlatego że zdarzyły się i wzloty, i upadki. Czasami tworzyłam piosenkę w jeden dzień i była super świetna, po prostu przeżywałam to tak, że wow, ekscytacja. A czasami, wiesz, siedziałam i myślałam sobie: nie, może to nie w tą stronę, może to trzeba wyrzucić. Później wracałam do tego i no po prostu to nie było takie idealne.
Mhm. Czy ten album, może użyję złego słowa, ale jest takim albumem wymęczonym, że musiałeś czasem na siłę kończyć daną piosenkę, żeby zamknąć ten etap życia?
I tak, i nie. Bywały takie chwile, gdzie na przykład miałam zupełnie już później inną wizję, bo po prostu te 2 lata to tak jak mówię, trochę w czasie się to rozbiegło i ja też przeżywałam różne inne rzeczy. Ale no, były i takie momenty, w których ja byłam mega od razu zadowolona, a czasami siedziałam w domu i jeszcze kminiłam nad tekstem, jeszcze myślałam nad zmianami. W Finlandii na przykład 2 razy się zmienił tekst, 2 razy się zmieniła trochę muzyka, wymieniliśmy instrumenty, bo jakoś tak chciałam, żeby to było wszystko idealne. I
To właśnie jaka była pierwsza wersja Finlandii?
pierwsza wersja Finlandii była też dance'owa, ale była mocniejsza, dużo bardziej mocniejsza i stwierdziłam, że wolałabym to trochę tak ułagodzić, trochę wyrzucić instrumentów z niej, żeby była bardziej głos na pierwszym miejscu.
Mhm.
O to mi chodziło.
A pod względem tekstowym?
Pod względem tekstowym to były takie bardziej poprawki na zasadzie, że chciałam jakiś inny uzyskać, inny vibe trochę uzyskać w tym.
Mhm.
Na początku właśnie zmieniało się trochę uczucia właśnie, dokładnie, tak.
Z tego, co rozumiem, cały album już powstał, więc ta selekcja tych singli, tych piosenek, które mają reprezentować całe wydawnictwo, na jakich zasadach przebiega?
Mhm. Na jakich zasadach przebiega?
Tak, na zasadzie skąd wiesz, że ten utwór powinien być jako singiel i reprezentować cały album?
Wydaje mi się, że ja to po prostu czuję gdzieś tam, jak przy pierwszych etapach tworzenia piosenki. Już czuję, że to jest to, że to jest jednak bardziej bliższe mojemu sercu. Wszystkie są jakby dla mnie ważne, ale uważam, że na przykład są takie piosenki, które od razu mnie chwytają i już wiem, że to jest to, że nie trzeba nad nimi siedzieć, dłubać, po prostu to jest to.
To jakie osoby uczestniczą w tym momencie tego wyboru, jak na trackliście jest 10-12 piosenek?
Też mój team z Warnera na pewno pomaga. Często tak w sumie rozmawiam ze znajomymi, gdzieś tam puszczam im i mówię: ej, a co myślicie? A może byśmy to trochę poprawili? A tutaj tak, a tak. Więc ja też trochę opiniuję się wśród moich najbliższych. To oczywiście nie wpływa na ostatecznie tak moją decyzję, że jak ktoś mi powie, że to jest na pewno 100% złe, to ja ją zmienię, ale lubię konstruktywną krytykę.
Więc właśnie ta opinia tych znajomych najbliższych w jaki sposób wygląda? Co oni wtedy mówią, jak reagują, jak słyszą coś po raz pierwszy?
A różnie reagują. Często na przykład ktoś mi mówi od razu, że super, a ja wtedy mówię, nie no, powiedzcie mi prawdę, że może ja też jestem za bardzo czepialska do siebie, nie? Ale często tak jest, że gdzieś tam siedzimy i mówię, a dobra, puszczę wam piosenkę, albo sami pytają, a co tam stworzyłaś w tym na przykład miesiącu, czy coś nowego zrobiłaś? Mówię, okej. No i w sumie często są to szczere opinie, dlatego się cieszę i takich oczekuję. Więc siedzimy po prostu na luzie w domu, czasami gdzieś tam na imprezie puszczę. Różnie to bywa.
Z pytań tendencyjnych, to jak ten album będzie się różnił od poprzednich? Gdzie zobaczymy ten krok rozwojowy, że to nie jest kopiowanie pomysłów wcześniejszych, tylko przemycasz coś, co ty chciałeś przemycić w tym utworze, w tej płycie, coś nowego.
Na pewno będzie mniej 80sów. Przy pierwszym albumie dużo, dużo było tych 80sowych brzmień i ja się tym mocno inspirowałam. Uwielbiam je do teraz, ale trochę mam inną erę w tym roku, a raczej w ciągu tych 2 lat. Będzie też coś, co może zaskoczy, dlatego że będą piosenki trochę bardziej romantyczne, delikatne.
Takie typowo ballady radiowe.
Znajdą się. Tak. Nie wiem, czy radiowe, to wiesz, trudno zawsze ocenić teraz, co jest radiowe, a co nie i w sumie staram się na tym nie skupiać już, bo nie chcę wpadać w taką pętlę, że gdzieś tam myślę nad tym, co by było radiowe, a nie co jest moje. Chciałabym, żeby wszystkie moje piosenki totalnie rezonowały ze mną gdzieś tam w środku. Ale jeżeli chodzi właśnie o ballady, to ja słucham dużo ballad. Na przykład jak lubię bardzo Lanę, lubię The Neighbourhood, lubię takie brzmienia.
A ostatecznie ich nigdy nie robiłam. A ja w ogóle w środku jestem mega delikatną, wrażliwą osobą i stwierdziłam, że na tej płycie pokażę to.
Właśnie wspomniałeś coś takiego, że teraz masz nową erę też innej muzyki słuchasz, to znaczy, że zaczęłaś słuchać Lany, The Neighbourhoods, czy jaka jest różnica tej muzyce, co słuchałaś jeszcze 2-3 lata temu, a w sumie już teraz 4-5 lat temu, a co słuchałaś podczas tworzenia tego albumu?
Akurat on będzie i imprezowy, i będą takie na nim też wstawki właśnie ballad. Raczej będzie bardziej imprezowy, ale tutaj też chciałam przemycić troszeczkę innego klimatu. Słuchałam na przykład Charli XCX, teraz ten jej nowy album Brat jest super. Zara Larsson, Tove Lo, to są jakby te moje inspiracje na tą płytę bardziej. Banks. A to, że słucham The Neighbourhood i Lany Del Rey i tak dalej, to w ogóle przewija się przez całe moje życie, bo odkąd pamiętam, uwielbiałam piosenki Lany na przykład.
A czy masz coś w głowie, coś takiego, bo nie ukrywajmy, masz już kilka hitów na koncie, że masz to swoje CV już wybudowane, że masz taką poprzeczkę, że muszę zrobić coś lepiej, muszę teraz mieć jeszcze większy hit, żeby cały czas być na tym topie?
Wiesz co, czasami pojawia się to w mojej głowie. To jest niebezpieczne i tak sobie ostatnio myślałam właśnie, że bo mi te klisze tak naprawdę poszły, że tak powiem, bardzo szybko w mojej kariery. To się wydarzyło w ogóle jakoś rok po tym, jak wydawałam pierwsze moje single i uważam, że to jest też trochę pułapka, dlatego że można się zapętlić w tych oczekiwaniach innych ludzi, że cały czas gdzieś tam słyszałam po tym klisze, że a może zrób coś bardziej jak klisze, a może pójdź w tamtą stronę, dlaczego nie robisz takiego czegoś? Wszyscy oczekiwali ode mnie tego właśnie hita i to nie jest moim zdaniem dobre. Czasami wolałabym chyba dochodzić do tego momentu dłużej i gdzieś tam sobie budować tą pozycję powoli, powoli kroczkami, niż od razu tak właściwie gdzieś być na wysokim C, bo po prostu później te oczekiwania w głowie są i tak naprawdę dużo to odejmuje przy tworzeniu, bo sobie narzucasz po prostu niepotrzebną presję.
Właśnie powiedziałeś, że to jest niebezpieczne, że wpadałaś tam w pułapkę myśli, że muszę powtórzyć sukces, a to nie powinno być właśnie mobilizujące dla artysty na zasadzie tak potrafię nagrać, zrobić taki hit, więc powtórzę to.
Tak.
I tak, i nie, bo jeżeli na przykład cały czas gdzieś tam nie doskakujesz do tego momentu, do tego samego poziomu, to jest to dla ciebie frustrujące, że siedzisz i myślisz, kurde, co ja mam jeszcze zrobić, żeby to wyszło? A z drugiej strony to jest tak, muzyka jest nieprzewidywalna, że nie da się tego po prostu gdzieś tam zaplanować, nie da się tego wywróżyć, czy ty teraz będziesz miał hita, czy nie. Po prostu musisz, tak naprawdę na przestrzeni tych lat też zrozumiałam, że muszę robić to, co ja czuję, niezależnie od okoliczności, od tego, co inni mi mówią. No faktycznie tak, radzę się czasami gdzieś tam w swoich opiniach, bo po prostu jestem mega overthinking osobą, analizuję wszystko dokładnie, co mówię i co też mnie często gubi, bo ile można. I tak czasami się pytam gdzieś tam swoich najbliższych o opinię i lubię te konstruktywne opinie, ale z drugiej strony też zauważyłam, że po prostu najlepiej robić to, co się czuje, a nie to, co wszyscy jakby gdzieś tam ci mówią i słuchaj tych wszystkich głosów, bo ostatecznie to ty na drugi dzień budzisz się i myślisz sobie, jestem dumna z tego, co zrobiłam, nieważne, czy to jest hit, czy nie jest hit, o to właśnie w tym chodzi.
Trochę zamykając ten temat CLICHÈ, żebyśmy mogli się skupić na nowym wydawnictwie. Analizowałaś, dlaczego, mówiąc kolokwialnie, to tak zażarło, że nagle wszyscy zaczęli tego słuchać?
Wiesz co, ja też się tego kompletnie nie spodziewałam. Totalnie, dlatego że pamiętam ten dzień, jak przyszłam do Jonathana Chmielowskiego na sesję i mówię, o kurde, podoba mi się w ogóle taki klip i piosenka Viki Gabor była na chyba Not Gonna Get It, czy coś takiego. Było to lata 80. totalnie i mówię, zróbmy lata 80. No i tak robimy tę piosenkę i nagle w ogóle ta melodia z Bajmu się pojawiła, z Co mi panie dasz? I na początku myśleliśmy, kurde, dobrze to robić, czy niedobrze? No dobra, może zapytamy pani Beaty. No i pani Beata w sumie powiedziała, wyraziła aprobatę, powiedziała, że jak najbardziej tak, możemy to użyć, że jeżeli używamy to w spoko sposób, to ona jest na tak, więc tutaj się bardzo cieszyłam. I myślę, że to dużo pomogło w tym, bo jednak to jest bardzo znany numer i to pomogło po prostu. Ale też po prostu to był chyba taki czas też trochę na 80sy. Myślę, że emocjonalnie fajnie do tego podeszłam w tekście. Nie wiem, ale z drugiej strony nie wiem, nie umiem powiedzieć, jaka jest recepta na to, że aż tak się to ludziom spodobało. Ja byłam zaskoczona. Wiedziałam, że to jest piosenka, którą bardzo lubię, która mi się podoba i to jest mój klimat, ale nie wiedziałam, że to aż tak jakby pójdzie.
Więc wracając do nowego wydawnictwa, czy możemy zdradzić więcej szczegółów na jego temat? W jakim miesiącu planujesz premierę? Tytuł albumu jest już znany, jak będzie wyglądać okładka? Czy to nadal są prace kuluarowe?
Okładka już jest prawie od roku, więc tutaj akurat mamy to. Jeżeli chodzi o Tytuł albumu, to mogę też zdradzić, będzie się nazywał Błysk. I tutaj właśnie też nawiązuję do parkietu, do tańca, do właśnie tego szykowania się na imprezę, bo to jest w ogóle fajne. Ja mam wrażenie też, że trochę tak dla dziewczyn, takie girls power stworzyłam z tą płytą.
Taki soundtrack na piątkową noc to będzie?
Tak, dokładnie, dokładnie. Tam są właśnie takie piosenki, gdzie myślę, że fajnie też byłoby ich posłuchać właśnie do tego make-upu, do tego, jak się szykujemy, jak jedziemy na tą imprezę i myślę, że to będzie w tą stronę.
Więc trochę uciekłaś z odpowiedzią. Wydawnictwo, kiedy ujrzy światło dzienne?
Mam nadzieję, że pod koniec maja. Możliwe, że nawet moje urodziny, więc ja bym bardzo chciała taki prezent sobie sprawić.
Prezent urodzinowy i płyta na półkę?
Tak. Chociaż to będzie chyba tylko dystrybucja, ale może kiedyś jeszcze płyta na półkę się pojawi.
Więc tylko dystrybucja na ten moment zamiast nośnika fizycznego.
Mhm.
To jest też sposób, w jaki ty słuchasz obecnie muzyki i rozwinę pytanie, czy dla młodego artysty ważne jest, żeby mieć ten nośnik fizyczny po prostu na pamiątkę.
Ja lubię. Tak, ja mam też tą pierwszą płytę CLICHÈ na pamiątkę i to jest super, zawsze sobie gdzieś tam w aucie mogę włączyć.
Taki jeden egzemplarz, unikat.
Dokładnie. Ale myślę, że też wiele osób teraz niestety nie kupuje płyt fizycznych i wydanie jej na streamingach też jest super opcją.
Poznaliśmy Finlandię. Jakie będą, bo teledysk jeszcze nie powstał do tego utworu, jak rozmawiamy. Czy jest plan na teledysk?
A propos teledysku, to taki domowy trochę nagrywałam sobie. Ostatecznie chyba zrobię to na jakieś reelsy, rolki, ale teledysk do Finlandii nie powstał, taki oficjalny. Może będzie do jakichś następnych utworów, zobaczymy.
A wspomniałeś, że w domu nagrywałaś?
Tak, ale to nie wyszło akurat. Będę to bardziej dodawać w ramach takich socialowych sytuacji, także obserwuj.
Będą kuluary, jak się szykujesz na piątkową noc?
Dokładnie będą.
Więc to jakie będą kolejne kroki? Kolejny, bo mamy premierę płyty, będą kolejne single. Czy masz już w głowie, jak chcesz pracować nad promocją tego wydawnictwa? Jak powinna ta promocja dla ciebie wyglądać?
Cały czas gdzieś tam myślę o tym, mam jakiś plan, nie będę wszystkiego zdradzać, ale jeżeli chodzi o wydawnictwo, tak, no będziemy też promować singiel, który będzie promował płytę. Będzie się nazywał Oh My God, już niebawem. No i jeszcze pewnie z 5-6 nowych piosenek tam się pojawi, różnych, także Na razie taki.
A właśnie Finlandia i ten przyszły Oh My God to są dobrym wyznacznikiem całości zawartości, że cała płyta będzie właśnie w ten sposób brzmieć, w ten sposób będzie wyglądać.
Tak, myślę, że tak, że to będzie właśnie taki clue tej płyty.
Na zakończenie, twój ulubiony utwór z nowej płyty. Może być jeszcze nie opublikowany, nigdzie tego nie słyszał. I dlaczego właśnie ten utwór?
Światła miasta i Oh My God.
Dlaczego właśnie utwór?
Oh My God, dlatego że to jest w ogóle trochę bardziej organiczne brzmienie połączone z dance'owym i tego jeszcze nie było.
Czyli krok w stronę rozwoju.
Tak, dokładnie. A jeżeli chodzi o Światła miasta, to jest to piosenka totalnie o mnie. Opowiedziałam swoją historię tam. Jest taka emocja.
Czyli autobiografia twoja mała?
No, tam trochę coś będzie. Coś sobie każdy znajdzie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.